Witajcie w making offie. Dziś tak bardziej z Marianem.
Dobrze, no nagrywamy, nagrywamy.
Czuję presję. Jak chodzi o, jeśli chodzi o suby, to czuję presję zawsze.
Zróbmy sobie od razu miniaturkę. A nie, na końcu zrobimy, dobra.
Pan, przy, nie, przy stu tysiącach pamiętam, że się jarałem jak Berlin w czterdziestym piątym.
Tak. Ale od razu...
Mówiła mamusia, ucz się, ucz, bo będziesz karton dźwigał.
Football freestyle, trenuj z Krzychem.
Bardziej proszę, przecież to wszystko bezczelna lokowanka.
Proszę bardzo, trenuj z Krzychem.
O.
Jedziesz. Trzy, cztery. Zdjęcie zaliczone. Magia Y. Czekaj,
<laughs> Mamusiu, podmuchaj. A to będzie ostatnie? Bo potem ja będę dead. No w te kartony strzały to były najlepsze.
tak, tak, pięknie, pięknie. Teraz uważaj, bo wiesz co będzie, to co mówiłem. Więc musisz to dobrze chwycić. Jest, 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 jest! Przepraszam, przepraszam za ten atak taki.
Nie, nie patrzeć. The truth is I never let you. Dobra, koniec. Ter termin mam na kwiecień, także już idę.
Spieszy się. Jest, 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 jest.
Jest, jest, jest Krzychu.
Też podobały mi się te, wiesz, te ruchy twoje ciała podczas e, sam na sam. Nie spodziewałem się.
A
Wiedziałem, że ruchy taneczne po ostatnich teledyskach masz obczajone, ale...
ja, znaczy, <clears throat> tańczyłem w zespole ludowym kiedyś.
Ale teraz mówisz serio, czy...
Nie, to nie jest żart. Może tak wygląda, jakbym sobie żartował cały czas, ale to jest powaga. Tańczyłem w zespole ludowym. Ale jak się zdobędzie sto tysięcy, to już moim zdaniem potem leci.
Po... A potem leci faktycznie.
To już potem już jest tak.
A czekaj, zdobyłeś... Kiedy zdobyłeś sto tysięcy?
W lutym dwa tysiące chyba czternastym?
Teraz mamy dwa tysiące szesnasty, a masz już prawie pół miliona, tak?
Tak.
No bo też nie wiadomo, kiedy jeszcze ten film wypuścimy. Może już będzie po pół miliona.